Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, w jaki sposób wydrukować, a później ułożyć obrazy składające się z kilku lub kilkunastu stron A4, które kupisz na sklep madrybobas.pl. Zacznijmy od drukowania. Tutaj sprawa jest bardzo prosta. W opisie produktu będzie zawarta informacja, w jakiej orientacji trzeba go drukować. Tutaj jest to orientacja pionowa. Jeśli zmienimy na poziomą, to widać, że coś jest nie tak. Także zmieniamy na pionową. Przechodzimy dalej. Druga sprawa to jakość wydruku. Ja zawsze ustawiam fotografię, chyba że drukuję obrazy słynnych malarzy, wtedy wybieram już wiadomo najlepszą. Każdy plik, który u nas zakupisz, będzie podzielony w taki sam sposób. Pierwsza strona będzie w lewym górnym rogu i później lecimy w prawo, tak jakbyśmy czytali. Nieważne ile plik będzie miał stron, tak to właśnie będzie wyglądać. Teraz zobaczysz, w jaki sposób układać wcześniej wydrukowane kartki. Jeśli Twoja drukarka ma opcję drukowania bez marginesów, to super, dużo mniej się napracujesz. A jeśli nie, tak jak w moim przypadku, to te marginesy trzeba będzie ucinać. Zaczynam od kartki numer 1. Kładziemy ją sobie na podłodze i kartkę numer 2 nakładamy na kartkę numer 1. Czyli jeśli masz opcję druku bez marginesów, to po prostu tą kartkę numer 2 nakładasz, a jeśli nie masz tej opcji, to ten półcentymetrowy margines musisz uciąć i dopiero kartkę nałożyć. Teraz jak to wygląda w praktyce? Pokażę Ci stronę numer 2 i stronę numer 3. Nakładanie polega na tym, że na stronie numer 2 jest pół centymetra strony numer 3. Zresztą właśnie w tym miejscu wygląda to tak samo. No i musimy to po prostu nałożyć. Sprawa jest bardzo prosta. I jeszcze z tej strony też w tych miejscach jest to samo. Musimy to po prostu nałożyć. Układanie obrazka jest proste i dość intuicyjne, bo ucinamy zawsze margines, który dostawiamy już do kartki, która leży. Czyli kartkę numer 3 przystawiamy do kartki numer 2. Ona dotyka lewym bokiem kartki numer 2, więc właśnie ten margines ucinamy z lewej strony. Dokładamy kartkę numer 4, która dotyka kartki numer 1 górnym marginesem. Ten margines ucinamy i nakładamy. Potem kartka numer 5. Kartka numer 5 dotyka lewym bokiem kartki numer 4, więc lewy bok ucinamy i nakładamy. I górną stroną dotyka kartki numer 2, więc ucinamy, nakładamy na kartkę numer 2.
Pozostałymi stronami robimy to samo. Jeszcze wspomnę, że warto te kartki zalaminować. Czyli po ucięciu marginesów laminujemy. No i potem dopiero sobie układamy. Wiadomo, będzie to dużo, dużo trwalsze. No i też ładnie wygląda.